Witajcie w piątek, witamy Was na fanpage'u I N G Banku Śląskiego. Witamy z naszego studia I N G na katowickim Spodku, gdzie trwa kongres gospodarczy, ale także, co dla nas jest oczywiście znacznie ważniejsze, European Startup Days. Trwa od wczoraj i od wczoraj spotykamy się właśnie tutaj w I N G Studio, żeby porozmawiać o tym z naszymi gośćmi, w jaki sposób uniknąć najczęstszych błędów przy otwieraniu nowej, małej firmy, albo także w jaki sposób zarządzać już swoją firmą w momencie, kiedy niedawno wystartowaliśmy, w jaki sposób szukać inwestora. Ale teraz takim ważną sprawą, o której chcę porozmawiać, to jest kwestia naszego mentoringu, w jaki sposób samemu się przygotować, jak nad sobą pracować. I N G Bank Śląski przeprowadził ankietę wśród małych i średnich przedsiębiorców, pytając ich, jakie mają największe problemy i pytania, które zadaję na początku naszym gościom. W tej chwili to jest Jacek Santorski, za chwileczkę dokładnie go przedstawię. Witaj, Jacku.
Dzień dobry. Dzień dobry.
To są pytania, które wynikają właśnie z tej ankiety, z tych dylematów, które pojawiły się u przedsiębiorców, ale liczymy także bardzo na wasze komentarze na Facebooku, na wasze pytania. Jacek Santorski zdeklarował się, że będzie także na nie odpowiadał, także piszcie, ja będę je zadawał w waszym imieniu, bardzo na nie czekamy. A w tej chwili nasz gość Jacek Santorski, jak już powiedziałem, dzień dobry, witam w Katowicach, witam w Studiu I N G.
Witam, dzień dobry, miło mi bardzo.
Psycholog społeczny i psycholog biznesu, doskonale wam na pewno znany, doradca przedsiębiorców, wykładowca, mentor, autor wielu poczytnych książek, bestsellerów z tego zakresu, ale także, bo to pewnie nie wszyscy też wiedzą, dyrektor programowy studiów podyplomowych Akademia Psychologii Przywództwa w Szkole Biznesu Politechniki Warszawskiej. Brzmi dumnie, także to trzeba podkreślić, także absolutnie świetny człowiek do naszego następnego tematu, który brzmi, jest bardzo ważny, brzmi tak: jak dopiąć swego mimo przeciwności losu. I od razu to pytanie do ciebie, Jacku, jak się nie poddać?
No ja bym trochę podyskutował dla dobra zadającego z samym pytaniem, bo jestem bardzo daleki od skłonności do magicznego myślenia. Z drugiej strony wiem, że człowiek dostaje bardziej to, czego oczekuje, niż to, czego potrzebuje. Więc ta przeciwność, ta przeciwność, słucham?
Positively thinking? Positively thinking w takim razie proponujesz?
No więc właśnie chodzi mi o to, że jestem przeciw, przeciwnikiem pozytywnego myślenia, ale zwolennikiem pozytywnego nastawienia, a pozytywne nastawienie buduje się poprzez język. Więc te przeciwności losu. No Boże, jeżeli yy, powtórzę sobie jeszcze parę razy, że są przeciwności losu, to mnie to wbija. To już nie są.
Ale one są.
To one są w umyśle osoby, która mnie pyta i ja z całym szacunkiem z tą osobą teraz rozmawiam. Przeciwnością jest to, co ja traktuję jako przeciwność, a losu to, co ja traktuję i przypisuję temu czynnik losowy.
Rzeczywiście są takie zdarzenia, które mają charakter zupełnie przypadkowy, zupełnie losowy. Dlaczego je nazwać przeciwnościami? Można je nazwać przygodami. Można je nazwać dystraktorami. Zależnie od tego, jak je nazwę, będę inaczej przeżywał kontakt z nimi. Jak powiem jeszcze, że to są wrogie przeciwności losu, to wręcz uruchomi się we mnie atawizm ucieczki lub walki i w ogóle nie będę zdolny i skłonny do innego życia niż oparte na adrenalinie. A mówiąc zupełnie serio, tak.
No dobrze, ale, ale poczekaj, bo to dobrze brzmi, tylko w momencie, kiedy mój produkt się nie sprzedaje, no to to jest przeciwność losu obiektywna.
Mhm. Słucham? No jak to obiektywna przeciwność losu? No, jeżeli, znaczy, po pierwsze, znowu język.
No jeżeli ktoś nie kupuje mojego produktu.
Produkt się nie sprzedaje. Gdzie jest to się? Ja proszę o to się, yy, aby zidentyfikować rynek.
Rynek, rynek.
Na tym rynku jest ktoś, jest jakiś zespół sprzedaży, jest jakaś strategia sprzedaży, są jakieś narzędzia, jest jakiś lider, który za to odpowiada, czy przynajmniej project management. To pytanie jest przynajmniej, co się takiego dzieje, czego robi za dużo, czego za mało, a czego w sam raz. Yy, jakie są rezerwy, jakie możliwości tego człowieka, czy tego zespołu, który zajmuje się sprzedażą tego produktu. Jeżeli on mi powie, że ten produkt ma takie parametry, że jest niesprzedawalny, bo zarząd oczekuje, że będziemy sprzedawali lut Eskimosom, a nie sprzedajemy go w lodówkach, gdzie można by było regulować, więc nie mam żadnej wartości dodanej, no to wtedy mogę powiedzieć, albo ten produkt y, trudny jest dla nas do sprzedania z uwagi na to, że jest nietrafiony w rynek i trudno nam nawet znaleźć tych non-customers i to obudzić, albo my robimy jakieś błędy. Po prostu to się obezwładnia. Nie ma się, zwłaszcza w biznesie. W biznesie jesteś ty i ja. Ktoś z nas podejmuje odpowiedzialność, a najlepiej, żebyśmy ją dzielili. W związku z tym no, mam nadzieję, że ja będę jakoś bardziej mm, pomocny i konstruktywny niż tylko y, studiujący y, wasze pytania. Ale trudno mi jest, bo ja tego nie, nie decyduję się kupić tak sformułowanych pytań, bo one, one determinują to, co w waszej intencji jest powodzeniem lub niepowodzeniem.
Nie, ale, ale już... Ale to dobrze, żebyś to wytłumaczył i to właśnie robisz, także, także to, to, to jest bardzo ważne.
Jim Collins, Jim Collins, autor bestsellera Od dobrego do wielkiego, cztery miliony nakłady na świecie, w swojej kolejnej książce Great by Choice przedstawił bardzo w oparciu o obserwacje przedsiębiorców i menadżerów, którzy są sprawczy w swoim życiu i którzy niezależnie od zewnętrznych i obiektywnych turbulencji, trudności, powiedzmy przeciwności, osiągają i realizują swoje cele i swoje rezultaty, trochę tak jak maratończyk czy triatlonista, który biegnie ciągle w swoim tempie, chociaż raz y, wymaga to heroizmu, a czasem robi to na pewnym luzie. I on sformułował y, pojęcie analogiczne, ono jest dosyć efektowne, do zwrotu z inwestycji.
Mhm.
Tak jak mamy return on investment, czy of investment, to on sformułował pojęcie return on luck.
Że możemy mieć dary i zrządzenia losu i możemy bardzo niewiele z tego wyciągnąć. Możemy być bardzo bogaci w domu, dostać spadek, dostać nagrodę, wygrać w totka i bardzo niewiele z tego wynika w naszym życiu i materialnym, i duchowym, a może to się zamienić w ciąg naszych, nie wiem, na, na przykład wielkich projektów społecznych. Również tak może być z tym, że powstaje jakiś kłopot. Ja y, dzisiaj się zorientowałem, że przybyłem tutaj na tę konferencję y, rano, czułem się zdezorientowany. Chodziłem tu jak petent, poszedłem do właśnie, ale to myśl jak petent, potrzebowałem minuty, żeby sobie uprzytomnić, że ta myśl mnie obezwładnia. Dlaczego ja mam myśleć o tym, że ja tu chodzę jak petent, prawda? Od razu się otrząsnąłem, aczkolwiek minutę musiałem popracować nad własnym językiem i zorientowałem się, że znowu, że to nie ma się, że pomiędzy organizatorami spotkania a project managerem moim w mojej firmie nastąpiła jakaś luka w przekazaniu pałeczki, która by miała na celu pełen mój komfort w dotarciu tu i zdążeniu na czas.
Czyli ty uważasz, że tak naprawdę każdy z nas może odnieść sukces w biznesie, tylko to jest kwestia nastawienia i w jaki sposób radzimy sobie.
Prawda? Ależ absolutnie nie, ponieważ jednocześnie los odgrywa bardzo silną rolę.
No właśnie. Czyli się jednak.
Nie, tylko że ja o losie mówię dopiero, kiedy wyczerpię wszelkie możliwości, w których sprawdziłem to, na co mam i mogę mieć wpływ. Bo potem jest jeszcze przypadek, bo potem znalazłem się rzeczywiście we właściwym miejscu w niewłaściwym czasie.
Okej.
No, profesor Vetulani znalazł się w niewłaściwym miejscu na, swoim, na swojej codziennej trasie, potrącił go samochód i straciliśmy jednego z największych Polaków, prawda? Natomiast zanim rozpatrzymy, czy to był moment jego nieuwagi, czy może beztroski kogoś, kto mu towarzyszy w życiu, wiedząc o tym, że jest bardzo przytomny, ale z drugiej strony jednak no, bywa zamyślony. I tu znowu nie chodzi o to, żeby szukać winnych, bo w ten sposób nie wyjdzie się z procesu żadnej żałoby, jak się szuka winnych, bo szukanie winnych jest na początku procesu żałoby, a nie na końcu. Ale kiedy chcemy wyciągnąć z tego wnioski, traktujemy to jako lekcję. Nawet ta nie, ten brak sukcesu może też nie być porażką, jeżeli zapytam się, ja byłem dwa razy na granicy bankructwa. Kiedyś, dwadzieścia parę lat temu, spotkałem znajomego przedsiębiorca z branży medialnej na, na granicy bankructwa.
Konferencji bankructwa powiedziałeś, tak? Bo... Na granicy bankructwa.
Dwadzieścia kilka lat temu spotkałem mojego znajomego, w branży wydawniczej działałem wtedy, z branży medialnej i on mówi, yy, słuchaj, no co u ciebie słychać? Ja mówię, wiesz co, no mam, no mam lekcję bolesną za to, że nie dbałem o kilka parametrów prawno-biznesowych wizji, że stworzyłem wizję z marną implementacją, która się zaczęła zamieniać na halucynację. Mam prawie, i tu wymieniłem kwotę równowartość dwieście tysięcy dolarów do tyłu. A on mówi, wiesz co, mój znajomy skończył wielkie studia na Harvardzie, tyle samo za nie zapłacił i się dokładnie tyle samo, co ty nauczył.
Ja myślę sobie, Boże, spotkałem mentora w swoim życiu. On mi pokazał tylko, że ta lekcja była droga, ale ja rzeczywiście z czasem stałem się coachem i doradcą. Ja już więcej takich zaniedbań, takich niefrasobliwości w zarządzaniu biznesem yy, nie spotkałem na, już na swojej drodze, a na wszelki wypadek w moim gabinecie wisi cytat: wizja bez implementacji to halucynacja.
No tak, ale jak przekuć tę porażkę w sukces?
Ja o tym opowiadam. Jest to ciągłe, z chwili na chwilę, z minuty na minutę zapytywanie, jaki ja mogę mieć wpływ na to, co się dzieje, a jaki nie mogę, jaki mogłem, jakiego nie mogłem, jaki mogę mieć wpływ choćby na to, jak się teraz czuję, przez to, jak ja nazywam rzeczy. Czyli podejmuję odpowiedzialność, podejmuję odpowiedzialność, podejmuję odpowiedzialność. Tak jak w biznesie yy, deweloperskim mówi się, że są trzy czynniki sukcesu: lokalizacja, lokalizacja, lokalizacja. To jak to powiedzieć, że w biznesie są trzy czynniki: odpowiedzialność, odpowiedzialność, odpowiedzialność. Aby potem powiedzieć, że odpowiedzialność to jest nie tylko, że ja się czuję współautorem swojego i kowalem swojego losu, ale że ja też odpowiadam zamiast reagować. Aby potem powiedzieć, że poza sferą mojego wpływu, w której wykonuję sto procent swojej lekcji, jest sfera, na którą nie mam wpływu, którą obejmuję co najwyżej troską, tęsknotą, modlitwą, jeżeli potrafię i wierzę, że będzie wysłuchana szerszą uwagą, że nie mam złudzenia omnipotencji także. Ale zanim przyjmę, że los stanął na mojej drodze, czy stał się przeszkodą, rozpatrzę wszystkie możliwości. Chcę też powiedzieć o bardzo konkretnej metodzie.
Jacku, wejdę ci tylko w słowo.
Metaforycznie, nie chcę dokończyć.
Dobrze, mamy pytanie od Waldka.
Jak widzisz, potrafię z determinacją pewną prowadzić swój plan, że jeżeli jest przeciwieństwo, powiedzmy przeciwieństwo, ja mogę je przyjąć i przekierować w inną stronę, jak w sztuce aikido.
Tak jest. Mhm. I teraz chcę ci wejść w słowo, nie dlatego, że nie chcę, żebyś przestał dalej opowiadać, tylko dlatego, że właśnie Waldek, Waldek, który nas ogląda na Facebooku, zadaje ci takie pytanie, które się łączy z tym, o czym mówisz.
Dobrze. No ja mam nadzieję. Tak.
Jakie cechy powinien rozwijać w sobie dobry przedsiębiorca? Mówiłeś o właśnie odpowiedzialność, w ten sposób radzenie sobie z kryzysem, co jeszcze?
Przedsiębiorca, przedsiębiorca, to jest bardzo ważne. Jest takie pojęcie, które, o którym się dowiedziałem i które porządkuje bardzo wiele moich obserwacji i intuicji z ostatnich dwudziestu pięciu lat, które pochodzi z waszej firmy. Prowadząc projekt dla waszej firmy, dowiedziałem się, że wasz top management w skali światowej pracuje w oparciu o model Menkesa, opisany w książce pod tytułem angielskim, powiem już po polsku, biznesowa i menadżerska właśnie inteligencja.
Podstawową cechą przedsiębiorcy jest inteligencja przedsiębiorcza. Inteligencja przedsiębiorcza polega na tym, że dostrzega dźwignię i możliwości, że szuka takiego miejsca, w którym może nie w taki sposób podnosić szklankę, a w taki sposób podnosić szklankę i będzie mniej wysiłku, a podobny rezultat. Że szuka mikrokorekt, które mogą przynieść makroefekty.
Innowacyjność.
Są ludzie, tu chodzi dokładnie tylko o to, to nie musi być innowacyjne, to może być skopiowane, to może być bardzo prymitywne. Chodzi o dźwignię. Chodzi o mikrokorektę. Istotą przedsiębiorczości jest, że wkładam tyle, a wyjmuję z nadwyżką. Można całe życie sprzedawać swoją pracę, nie być przedsiębiorcą. Można szukać aplikacji swoich pomysłów tak, aby się zwracały z nadwyżką i to jest przedsiębiorczość. Ja do dzisiaj nie wiem, czy ta właściwość, ta cecha nie jest wrodzona. Ale tym bardziej obejmuję to uwagą, jeżeli tego w sobie nie znajduję, to idę na etat.
No właśnie i teraz pytanie dotyczące etatu. Bardzo dobrze, że o tym powiedziałeś. Teraz przyjmijmy taką formę, że ja przychodzę do ciebie do gabinetu, ty jesteś psychologiem, ja jestem przedsiębiorcą i przeczytam um, niektóre zdania, które pojawiały się w tej ankiecie, e, którą przeprowadził Bank I N G, e, I N G Bank Śląski.
Okej.
I tutaj na przykład pojawia się taki dylemat przedsiębiorców albo ludzi, którzy myślą o założeniu swojego biznesu. Łączenie pracy nad produktem z etatem na pierwszym etapie prac oraz ryzyko związane z podjęciem własnej działalności. Brak czasu i odwagi na porzucenie dotychczasowej formy zarobkowania na rzecz rozwoju start-upu. Albo na przykład młodzi ludzie, którzy studiują, piszą codzienne obowiązki szkolne. Co ty właśnie powiedział ludziom? Kiedy jest ten moment, kiedy twoim zdaniem mogą zostawić pracę na etacie i wejść w to pełno ryzyko, czyli postawić na siebie, na swoją działalność?
Bardzo znany, taki historyczny, wiele anegdot o nim opowiadano, yy, psychoterapeuta, yy, który stosował bardzo często yy, takie hipnotyczne, paradoksalne prowokacje, aby zmobilizować swoich pacjentów.
Brzmi dobrze.
Miał pacjentkę z nadwagą, która nie wynikała z choroby tarczycy, czy Hashimoto, czy jakichś innych obiektywnych problemów, która była prawdopodobnie na jej życzenie, która chodziła od terapeuty do terapeuty z tym, aby doświadczyć takiej hipnozy i takiego programu, żeby wyjść z nadwagi. On powiedział, dobrze, proszę się rozebrać. Był starym człowiekiem, lekarzem, nie miała problemu, stanąć przed lustrem i popatrzeć. Proszę pani, proszę zobaczyć, pani wygląda jak wieloryb. I co jeszcze, doktorze? Nic. Ja chcę ci powiedzieć, że przedsiębiorczość to jest trudna sprawa. Że w przedsiębiorczości, mój drogi, podpisuje się czeki własną krwią, a faktury własnym potem. Czy ty jesteś na to gotów? To się zastanów jeszcze raz, jeszcze raz do mnie przyjdź.
Czyli, no dobrze, ale czy, czyli uważasz, że trzeba bardzo szczerze
Przedsiębiorczość to nie jest coś takiego, o, mam nice to have, będę przedsiębiorcą, o, mam dylemat, etat czy przedsiębiorczość. Przedsiębiorczość to jest wybór życiowy. To jest wybór ciągłego y, balansowania na krawędzi. To jest wybór ciągłego jeżdżenia po bandzie. To jest wybór zawsze.
i zawsze wiąże się z ryzykiem?
Zawsze. A to powiedziałbym tak, im więcej masz, tym jest większe ryzyko, bo masz ryzyko straty. Wyobraź sobie młodych przedsiębiorców, którzy po rodzicach dziedziczą wielki majątek. Oni w ogóle strasznie trudno im spać. Obawa, że zmarnotrawią te dobra, jest czasem jeszcze większa niż obawa, czy spłacę, czy nie spłacę kredyt.
A i, i co byś powiedział po...
I to jest naprawdę nie dla każdego. Naprawdę.
No tak, ale to jak u siebie to rozpoznać? Jest, jest jakaś metoda, jest jakieś narzędzie, jest jakaś twoja dobra porada
Nie ma takiego narzędzia. Takim narzędziem jest życie. Spróbuj. Mam znajomych, którzy wychodzą z... Mam znajomego, który był bardzo sprawnym project managerem, z czasem dyrektorem w firmie, w branży zupełnie innej niż wasza. Uznał, że on nie musi cały czas pracować dla jakiejś rady nadzorczej, jakiegoś zarządu, jakiegoś akcjonariatu, jakiejś giełdowej spółki. Wyszedł na zewnątrz, założył działalność. Po dwóch latach wrócił do korporacji. Powiedział, przekonałem się, to jest nie dla mnie. Żona mi też to powiedziała. Nie wytrzymałem psychicznie.
i wtedy radzisz, żeby właśnie tak zrobić, żeby nie brnąć?
Dokładnie, dokładnie. Oczywiście są ludzie, którzy mają w sobie takie dary i kompetencje zarówno tego intraprenera, bo można być prawdziwie przedsiębiorczym, jednak w ramach korporacji.
Mhm.
Mówię takie neologizmy polsko-angielskie i interprenera, a ten, bo ten, ten, ten entrepreneur, ten entrepreneur już podpisuje czeki własną krwią, faktury własnym potem. Intraprener podpisuje tylko faktury własnym potem. Ta krew, te czeki należą do korporacji i organizacji. Są osoby, które się przesiadają z jednego miejsca na drugie. Znam wybitnego menadżera i przedsiębiorcę, pan Jacek Nitecki, który najpierw założył spółkę Antalis, yy, materiały papiernicze i podobne w Toruniu. Sprzedał ją z powodzeniem, yy, znaczy to była spółka Nitech, od jego nazwiska Nitecki, sprzedał ją z powodzeniem światowej korporacji Antalis, był dyrektorem generalnym Antalisa w Polsce, najpierw na Polskę, potem na Europę Centralno-Wschodnią, potem w Paryżu, po czym dogadał się z zarządem firmy, że jeszcze cztery lata i wyjdzie z powrotem, wróci do Polski z kapitałem, który odłożył, no już ze świetnych wynagrodzeń i premii menadżerskich, znów zacznie działalność przedsiębiorczą. Czyli są ludzie, którzy się mogą naprawdę przesiadać z jednej łódki na drugą, ale to są nieliczni, to są nieliczni, prawda?
No właśnie, bo jak przetrwać ten pierwszy kryzys? No dobrze, ale jak przetrwać ten pierwszy kryzys?
Mhm.
Bo kryzysy się pojawiają, to tak jak ty powiedziałeś, że też byłeś na skraju bankructwa, a jednak nie wróciłeś na etat, tylko rozpocząłeś...
Tak, tak, tak. Znaczy nie wróciłem, bo w życiu nie byłem, znaczy byłem na etacie cztery miesiące, potem trzy na pół etatu.
No dobrze, ale nie...
Ja po prostu organicznie nie nadaję się do służenia komukolwiek, oprócz wizji i misji, którą mam, którą dzielę ze swoimi współpracownikami.
No dobrze, ale to nie przesiadłeś się na etat.
Tak.
Jak przetrwać ten kryzys? Bo to nie zawsze musi oznaczać, że kompletnie się do tego nie nadajemy, tylko po prostu
Czasem trzeba się poddać.
czasem trzeba się poddać, ale, ale wejdźmy teraz w ten wariant, żeby się nie poddać właśnie.
Czasem trzeba powiedzieć, wycofuję się, czasem nieruchomie, tak.
Jak przetrwać ten kryzys?
Aha.
Pierwszy. Bo to jest pierwszy kryzys, dlatego że mówimy o małych przedsiębiorstwach, ludziach, którzy myślą o otwarciu swojej firmy albo są na początku i te kryzysy się pojawiają i nie zawsze jest tak.
Który kryzys? Tak. Może dam wskazówkę taką pośrednią, bo nie znam sytuacji i uwarunkowań.
Mhm.
Ze studiów pani Moss-Kanter z Harvardu wynika, że są trzy pułapki w obliczu kryzysu, które jeżeli się nie damy w nie złapać, to mogą być dla nas narzędziami wyjścia z kryzysu i przetrwania z kryzysu.
Mhm. To ciekawe. Jakie one są?
Pierwszą pułapką jest nasza skłonność, w gruncie rzeczy naturalna, do szukania winnych na zewnątrz siebie.
Mhm.
Do mówienia to podły rynek, to nieuczciwy wspólnik, to konkurencja, to stary rząd, to nowy rząd.
Wszyscy są winni, tylko nie my.
Wszyscy są winni, tylko nie ja. Z drugiej strony nie chodzi o szukanie winy, tylko pytanie, jaki błąd ja zrobiłem, jakie wnioski mogę z tego wyciągnąć, prawda? Traktowanie tego, co się zdarzyło, chociaż to boli, chociaż to wkurza, chociaż miałem dwie czy trzy noce nieprzespane, chociaż mi wstyd przed ludźmi. Ja się zorientowałem, jak pracuję z przedsiębiorcami, to gdy staję, sam to doświadczałem, że gdy byłem na granicy, to główną sprawą, która mnie męczyła, to był wstyd. To, a wstyd to funkcja ego, no ale nie miałem to tak rozwiązane. I teraz ci, którzy przetrwają, mieli moc przetrwania kryzysów prędzej niż inni, zaczynali to traktować jako lekcję, wyciągali wnioski. Druga pułapka i druga skłonność to aby się izolować w trudnej sytuacji. Albo zaszywać w sobie, gdzieś chować w jakimś śpiworze dosłownie i przenośni. Gdzieś oczywiście potrzebujemy czasem się wycofać na dobę, dwie, żeby się, nie wiem, przespać, pomedytować sam ze sobą, schować się przed całym światem, choćby przed tym wstydem, ale potem chodzi o to, żeby przekroczyć ten introwertywny odruch i właśnie wyjść. Wyjść po to, żeby się dzielić tym, co boli, tym, co trudne, szukać zrozumienia emocjonalnego, być może szukać mentora, porozumieć się z rodziną, ale w ogóle na świecie.
Ale na zewnątrz, poza swoją firmą, czy właśnie w firmie? Mhm.
I im szerzej, z innych badań wynika, że im szerszy mam, szerszą mam sieć, im więcej mam zróżnicowanych kontaktów, to się okaże, jeżeli, że, że jeżeli się poskarżę mojemu partnerowi z łódki, z katamarana, na którym nie byłem już od pół roku, więcej mi może to przynieść, niż jak się poskarżyłem przełożonemu i podwładnemu. Oczywiście jest to kwestia porozumienia z najbliższymi. My w stresie potrzebujemy bardzo nie być opuszczeni przez tych, którzy kochamy i którzy nas kochają. O to też jakoś trzeba zadbać. I trzecia pułapka jest taka, że w obliczu straty, trudności staję się bardziej konserwatywny. Cofam się do dawnych rozwiązań, które były sprawdzone. Mówię, lepsze jest wrogiem dobrego, prawda? A okazuje się, że ci, którzy pomimo trudności, pomimo tego zrządzenia losu, tak wolę powiedzieć niż przeszkody, pomimo bólu, byli dalej twórczy, eksperymentowali, nie w sposób brawurowy zupełnie, nie w sposób szalony, ale próbowali na nowo, to oni wygrywali. A więc są aż trzy wskazówki. Szukaj swojej odpowiedzialności, traktuj to jako lekcję, szukaj wsparcia i dziel się, przełam wstyd i nie bądź konserwatywny, szukaj twórczych rozwiązań.
Dalej walcz, można powiedzieć. Jacku, kolej...
Dalej się zmagaj, znów muszę powiedzieć, bo to nie musi być walka.
Kolejne pytanie, jeśli pozwolisz, od Michała, który do nas pisze i ma takie pytanie do ciebie. Ty już trochę o tym mówiłaś. Co mają zrobić dzieci przedsiębiorców, na przykład rodzinnych e, e, przedsiębiorstw? Czy mają pracować w firmie rodziców, czy zakładać swoje startupy, swoje firmy? Co byś im odpowiedział?
Powiedziałbym, to bardzo zależy od historii relacji rodzinnych, od dynamiki relacji między rodzeństwem. No, bo jeżeli jest tak, że jedno z rodzeństwa pracuje w firmie, a drugiemu tata sugeruje, żeby pojechało szukać szczęścia w innych firmach, prawda, to ma zupełnie inne znaczenie, jak takiego dylematu nie ma. Ma to też, to zależy, na ile rodzice są zdolni i skłonni traktować siebie jako ten łuk, który ma wypuścić strzałę w życiu. I dziecko dwudziestoparoletnie jest w gruncie rzeczy emocjonalnie samosterowne, a na ile mama daje córce określone pieniądze na, nie wiem, jako prezent ślubny, ale potem przychodzi i mówi, a gdzie ta lodówka, którą miałaś sobie kupić, prawda? Więc jeżeli jestem naprawdę oddzielony od rodziców emocjonalnie, mogę zostać w ich firmie od razu. Jeżeli mam wątpliwości, szukam najpierw doświadczeń na zewnątrz.
I jeszcze, Jacku, jeśli pozwolisz, bo mamy już mało czasu, pytanie od Judyty, która pyta ciebie tak. Jak oceniasz polskich liderów? Idziemy w dobrym kierunku, czy jeszcze brakuje nam pewnych cech?
Znaczy polscy liderzy społeczni są do bani i polityczni, działający na centralnym poziomie, ponieważ większość z nich ciągle zdobywa i odzyskuje władzę, zamiast tworzyć programy, które mają służyć ludziom, którym oni mieliby służyć.
Kogo uważasz za społecznych?
Natomiast mamy mnóstwo lokalnych liderów społecznych, takich oświeconych, a nie oświetlonych, i to są bardzo często wspaniali ludzie. W biznesie mamy w tej chwili przytomnych przedsiębiorców, mamy sprawnych menadżerów, którzy umieją dowozić, którzy są zdolni w zakresie tego execution i bardzo mało autentycznych liderów, którzy są kimś dla ludzi, którzy mogą być dla nich źródłem i wsparcia, i nadziei, i motywacji, i wyzwania, którzy mogą uprawiać przywództwo i zarządzanie coachingowe. W tym zakresie jesteśmy trochę coraz bardziej jak na takim zdrowym folwarku bardziej. Mamy tutaj deficyt.
No i to było najszybsze trzydzieści minut, najszybsze pół godziny w studiu I N G w katowickim Spodku, które właśnie bardzo szybko minęło z Jackiem Santorskim.
Chciałem jeszcze powiedzieć, uwaga, nie wierzę w ani jedno słowo, które tutaj powiedziałem.
Bardzo proszę. Co to znaczy?
Że ty bierzesz odpowiedzialność za to, co z tego wyciągniesz.
To było wszystko na żywo.
Tak.
Także wszyscy, którzy nas oglądali, e, mogą dokładnie zrobić to, o czym ty powiedziałeś, żeby wyciągnąć to, z czego e, ty powiedziałeś, Jacku. Jacek Santorski, psycholog społeczny, psycholog biznesu. Bardzo dziękuję ci za to spotkanie.
Dziękuję. Dziękuję, przepraszam cię, że dla dynamiki spotkania byłem dla ciebie może taki nie w pełni dostrojony.
Dziękuję za spotkanie. Nie, było fantastycznie, absolutnie. E, Bardzo dziękuję i e, za kilkanaście minut widzimy się znowu z naszego studia I N G. Zapraszam do zobaczenia na fanpage'u I N G Banku Śląskiego.
Ja wszystkich serdecznie pozdrawiam, wszystkich państwa.
Dzięki.